Zapraszam Was dzisiaj na sernik amerykański bez spodu, którego głównym składnikiem są serki typu Philadelphia, a nie twaróg. Jeśli ktoś woli sernik z twarogiem i ze spodem, jest taki przepis na kanale, więc serdecznie zapraszam. Natomiast ta wersja sernika jest bardzo popularna w Stanach, jest często robiona w wersji keto i dużo szybsza do przygotowania. Potrzebujemy 3 serki typu Philadelphia, mają one po 226 gramów, 3 jajka, 3 łyżki tłustej śmietany, 3 łyżki słodkiej śmietany, na przykład kremówki i erytrytol do smaku, 3 łyżki soku z cytryny i opcjonalnie wanilia i skórka cytrynowa. Ważne jest tutaj, aby te składniki były w temperaturze pokojowej, szczególnie serki, żeby nie było później zbyt wielu grudek. One się i tak rozpuszczą w czasie pieczenia, ale dobrze, żeby nie było ich za dużo. Jeśli nie mamy czasu czekać, można je wsadzić najpierw do ciepłej wody na kilka minut, żeby nie były takie zimne z lodówki. Miksujemy serki z erytrytolem, powoli dodajemy potem pozostałe składniki, aż powstanie jednolita masa. Przekładamy do naoliwionej foremki, moja ma średnicę 20 cm. Warto też trochę pouderzać foremką i może ponakłuwać wykałaczką, tak żeby odpowietrzyć to ciasto, żeby później nie pękało. I pieczemy w nagrzanym wcześniej piekarniku do 180 stopni Celsjusza około 35 minut. Wyłączamy piekarnik, zostawiamy w nim sernik jeszcze do przestygnięcia i później, gdy przestygnie, najlepiej wkładamy jeszcze do lodówki do ochłodzenia. Dekorujemy dowolnie, możemy owocami, czekoladą, polewą czekoladową czy śmietanką, śmietaną kremówką albo taką wersją jak ja bardzo lubię, szczególnie właśnie w tej wersji kwaśnej, cytrynowej sernika. I wtedy mieszam tłustą, kwaśną śmietanę, dosładzam ją erytrytolem do smaku i dodaję sok z cytryny. I później to jeszcze lubię polać odrobiną roztopionej czekolady. Jeżeli chcecie, żeby ten sernik był wyższy albo upiec go w większej foremce, zamiast wszędzie tam, gdzie macie w składnikach trójkę, możecie to zwiększyć na przykład na 5. I 5 wtedy serków, 5 jajek i po 5 łyżek pozostałych składników. Także wtedy ten sernik będzie albo wyższy, albo może być większy. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, poproszę o paluchy w górę. Zapraszam do subskrypcji i życzę Wam pięknego, miłego dnia i pysznych, zdrowych i udanych serników.